Co to to takie okrągłe, jakiś żyroskop? A kurwa, wypierdolmy, po chuj nam to.
Brzytwa Ockhama.
To jestem ciekaw, ile ja tracę po prostu, tak miesięcznie, nie wiem, stówę? Może, może tysiąc złotych tracę? Czy coś?
Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
Może to zatopione ruiny Majów? Dzwońcie do Szwedów, budynek im tonie. Galaktyki? One są czarno-białe. Jak ci matka powie, że fasolowa na obiad, to co ty będziesz w garnku fasoli szukał?
No, Ziemia ma cztery miliardy lat, a niby jak oni to zmierzyli? Skąd wiedzą, że nie dwa miliardy? Wróżenie z fusów!
Słońce jest sto pięćdziesiąt milionów kilometrów od Ziemi, a niby jak oni to zmierzyli, co? Linijką?
Podają skład atmosfer planet, a to dobre, a skąd niby to wiedzą? Przecież nikt na żadnej nie był.
Naukowcy mówią, co jest w środku Ziemi, a skąd niby to wiedzą? Kto tam był w środku, co?
A ewolucja? Największy żart świata. Czy ktoś obserwował ewolucję przez miliard lat? Nie wydaje mi się!
Wszystko, co macie, to teorie, wyliczenia, wzory.
Skąd niby to wiedzą?
Amerykańscy naukowcy.
Niby skąd to wiedzą?
A gdzie jest prawdziwa, prosta prawda? Gdzie jest prosta prawda?
Gdzie Pro.
Prosta prawda!
Wiesz, że jeśli wierzysz w Układ Słoneczny, to tak naprawdę czcisz demony? Czy wiesz, że jak ktoś raz skłamie, musi pamiętać już na zawsze to kłamstwo, żeby się prawda nie wydała?
A pamiętacie ten malezyjski samolot, co zniknął? No to jeszcze macie jakieś pytania? Jakiej wiedzy?
Nie wierzcie mu. Ci, którzy poznaliście prawdę.
No bo jak chcesz sprawdzić, jak coś jest wysoko, no to walisz do tego za to. Zamknij się. Najpierw do Londynu do masonów, potem do Izraela, potem do NASA, a na końcu do E S A. Pitagoras. Jak widać, słońce również spiskuje. Szanić makaron! Patrz. P- patrz, widzisz? Słońce nie zachodzi. Nie zachodzi. Tak wygląda rzeczywistość płaskiej Ziemi. I nawet możecie sobie taki model nazwać bardzo mocno wybrzuszonym dyskiem. Wy tam uważajcie. Nie patrzcie nigdy na księżyc przez teleskop, bo wam zamrozi oko.
Kłamstwo!
Dowolna wiedza naukowa to są po prostu jakieś słowa zapisane w książkach.
I to by się zgadzało, bo rządzą nami elity satanistyczne.
Realist flat earther.
No już. Już, cisza. Zamknąć się! Hello? Hello, mister Elon Musk? Hi! What, what, why are you laughing? Stop laughing, you Mason! I will crush you!
Niby skąd to wiedzą?
I rozwiązanie waszego problemu, drodzy płaskoziemcy, no jest bardzo proste. To samobójstwo. Ale to nie jest prawda. Robi tak. Płaska ziemia, wklęsła ziemia, spiski, antyszczepionkowcy, negacjoniści klimatyczni, żerujący na ludzkich tragediach szarlatani, jasnowidzę, dalej rozmaici pseudonaukowcy, kreacjonizm, fałszerstwa historii, negowanie faktów, antyewolucjonizm, altmedy, altnewsy, altwiedza, alternatywna rzeczywistość.
If you don't love nonsense, Knock off your hat.
sto procent proof! Absolute proof! tysiąc procent proof! Irrefutable proof!
Undeniable proof. Look who's stupid
now!
sto procent proof!
I am not a fool.
To jest prawdziwy pień drzewa. No więc góry to też drzewa. No to, czy to trzeba tłumaczyć więcej?
Here's Johnny!
Teraz taka mała prywata, sorki, ale to jest dom, w którym mieszkam od pokoleń. Macie może jakieś sposoby na taki zielonkawy nalot na drewnie? Z góry dzięki. I można sobie wtedy pomyśleć życzenie jakieś. Na przykład, żeby cała ludzkość nagle umarła. Bo, bo wy myśleliście, że są jakieś kratery uderzeniowe? Przecież to każdy może wykopać.
Na mnie został wykonany wyrok śmierci. Przeżyłem.
Udało mi się nawet znaleźć jego autentyczne zdjęcie. Zapukać w kopułę, nawiercić ją, podkopać, wspiąć się po niej.
Nie wybieraj z nami walki. Nie wybieraj z nami walki, bo cię zgnieciemy. Rozumiesz?
Dy- dysonanse poznawcze.
Profesor psychologii, specjalizacja dysonanse poznawcze.
Grafika komputerowa. Ja wiem, że w szkołach nie ma zajęć z logiki, ale no, to, to tak nie działa. Ha, to gęstość, to perspektywa, to wszystko elektromagnetyzm.
Świat szatana zaatakował Boga!
Jestem wybitnym psychologiem.
I celem tych materiałów nie było oddziaływanie tutaj.
A profesor Hoffman.
Ja nawet nie wiem, jak to zrobić.
Dysonanse poznawcze.
Szepnąłem słówko komu trzeba, także będą iPhony milion.